Życie codzienne to była taka walka ze sobą, żeby zrobić cokolwiek. Zrobić cokolwiek sensownego, cokolwiek konkretnego, produktywnego. Mianowicie cała sytuacja spowodowana, e, e, której powodem była pandemia koronawirusa, ta wszystkie informacje o nowych zakażonych, o tym, że dalej nie ma leku, nie ma szczepionki na koronawirusa, mnie tak przytłaczała, że nie byłem w stanie praktycznie nic zrobić. Walczyłem ze sobą, żeby zrobić cokolwiek, żeby usiąść do tych lekcji online, żeby zrobić parę zadań z matmy, ale to było naprawdę bardzo ciężkie. To nie było tak jak uczenie się w ferie, czyli siadam, uczę się, robię wszystko, jestem jak burza, robię wszystko. Nie, to była walka, to była walka z samym sobą, walka z całym światem wręcz. Trudne było dla nas przede wszystkim dostosowanie się do tego, że to jest jednak nauka zdalna i to jest nauka. Było też trudne to e, odkrycie różnych nowych programów do nauki zdalnej, takich jak Microsoft Teams, takich jak Discord, bo na przykład niektórzy nauczyciele e, nie wiedzieli, nie znali żadnych e, programów.
Sytuacja kryzysowa, dotyczyła ona całej społeczności szkolnej i stała się wyzwaniem zarówno dla nas, dla nauczycieli, dla uczniów, dla pracowników administracji i obsługi i dla rodziców.
Nie byliśmy jeszcze gotowi na to, nie jesteśmy do tej pory jeszcze gotowi. Przede wszystkim ograniczenia sprzętowe, internet. I tutaj jeszcze jako tą trudność to było to, że czasami ta aplikacja działała, no po prostu nie dawała rady. Wszyscy nagle zaczęli ją stosować, wykorzystywać i nagle w czasie lekcji wyrzucało nauczyciela czy ucznia z lekcji, bo po prostu było przeciążenie internetu.
W sytuacji dzieci, które bardzo się stresowały tym, że uczestniczą w zajęciach i czy na pewno no nie zdążą, czy uda im się połączyć, czy mikrofon zadziała. Dodatkowy stres wynikający z ciągłego sprawdzania, czy to na pewno ten dzień, ta godzina.
Jakby trudno było zorganizować, dla, żeby starszy syn sam, ponieważ myśmy pracowali jednak w domu, żeby samodzielnie brał tę kartę pracy i po kolei wykonywał zadania. On miał co chwileczkę pytania, nie wiedział, co ma dalej robić. Po prostu on ma dopiero dziesięć lat i myślę, że jest jeszcze na tyle mały, że trudno jest oczekiwać od niego tak samodzielnej pracy.
Trudne, że kiedy nie rozumiałam dowolny temat, to przez komputer to było trudno wytłumaczyć.
Dom stał się pracą, To też nie dla wszystkich było komfortowe. Właściwie chyba dla nikogo to nie było komfortowe. Dom to oaza spokoju, miejsce odpoczynku, a nagle musieliśmy wszyscy poradzić sobie z tym, że pracujemy w domu.
To też, co było trudne, to to, żeby nawiązać kontakt z każdym z uczniów. Jestem bardzo dumna z siebie, że to mi się udało, to znaczy każdego z, do każdego z moich uczniów dotarłam i utrzymywałam z nimi kontakt. No oczywiście znacząca większość, niemal wszyscy, to właśnie dzięki Teamsom. Natomiast zdarzało się też to, że musiał być to kontakt mailowy, telefoniczny, przez jakieś inne komunikatory, tak żeby faktycznie zadbać, jeżeli ktoś był nieobecny, nie mógł być, żeby faktycznie gdzieś tutaj nie wypadł z tej naszej szkolnej rzeczywistości.
Nauczyciele w swoich ankietach, poza problemami związanymi z dostępem do jakościowo dobrego, szybkiego łącza oraz z jakością sprzętu komputerowego, na którym pracowali w swoich domach, wskazywali jako pewnego rodzaju wyzwanie umiejętność pracy przed kamerą. O ile na co dzień pracują przecież przed licznym gremium osób obserwujących, praca przed kamerą budziła wśród wielu osób obawy, kontrowersje i takie poczucie dyskomfortu.
Ja nie ukrywam, że sama byłam w grupie nauczycieli, którzy mieli pewne obawy przed włączeniem kamery, zanim połączymy się z uczniami. I no były obawy, o tak, jakby wynikały one tak naprawdę pewnie z doświadczenia, z tego, że nie do końca wszyscy <laughs> też lubimy pokazywać siebie i jest to dla nas stresujące, tak jak teraz. Natomiast to, co się zadziało, to to, że ja osobiście nie wyobrażam sobie prowadzenia lekcji bez włączenia kamery. Ja e, zawsze przy każdym spotkaniu z uczniem, z grupą uczniów, czy też całą klasą albo rodzicami, zawsze miałam włączoną kamerę. Dla mnie jest to ważne, bo przecież witając się, mówiąc dzień dobry, może być dzień dobry z uśmiechem i wydaje mi się, że wtedy wiemy, jak gdzieś potoczy nasza się rozmowa.
Nie zawsze uczniowie nawet byli w czasie tych zajęć tam po drugiej stronie, bo czasami bywało, że włączali ekran monitora i gdzieś wychodzili i potem było nawoływanie, a ucznia nie ma.
Uczniowie nie mieli często albo nie chcieli wykorzystywać kamerek i mikrofonów, nie mogliśmy z nimi porozmawiać, tylko na czacie, albo w ogóle nie korzystali z tej aplikacji, tylko wysyłali nam materiały poprzez maile.
Bardzo nieliczni uczniowie z moich klas mieli włączone kamery. Nie wszyscy korzystali z mikrofonów, część z nich w ogóle poprzestawała tylko na komunikacji za pomocą czatu. I ja nie wymagałam tego absolutnie, żeby oni musieli być widoczni czy nawet słyszalni, bo wiem, i tutaj jest znowu odrobiona praca domowa sprzed <laughs> edukacji zdalnej, jakie warunki panują w domach niektórych z uczniów, że oni nie mają swoich pokojów, że na przykład mieszkają w kawalerkach z rodzeństwem, rodzicami.
Dla nauczyciela istotna jest kontakt bezpośredni z uczniem, możliwość zauważenia jego reakcji, możliwość zwrócenia uwagi na emocje, które nim kierują, na stopień zainteresowania tematem, na to, na ile rozumie daną lekcję, a na ile potrzebuje wsparcia. Często mimika twarzy, spojrzenie, jedno słowo mogą wyjaśnić wiele trudnych sytuacji.
Trudne było to, że przyzwyczaiłam się do takich bliskich, ciepłych relacji z moimi znajomymi, z nauczycielmi, miałam dużo wsparcia od nich, a potem, bo po prostu nie umiem się przyjaźnić przez telefon, muszę widzieć osobę, muszę z nią kontaktować i też bardzo za wszystkimi tęskniłam, tak samo za nauczycielmi, ale na, szczę- na szczęście są wyroz- byli wyrozumiali.
Ja powiem szczerze, uwielbiam rozmawiać z ludźmi, uwielbiam mieć ten kontakt, chociażby wzrokowy. No niestety przez lekcje online, przez to zdal-, ten zdalny tryb nie dało się tak życia normalnie prowadzić. Pomimo tych kamerek to nie jest jednak to samo, więc to jest według mnie największa wada. Brak rzeczywistego kontaktu z drugim człowiekiem.
Straciłam bardzo dużo moich przyjaźni i znajomości przez to, że nie umiałam sobie poradzić z tym, że my się nie widzimy, nie spędzamy ze sobą czasu. I tak po trochę to odchodziło, odchodziło i teraz zosta- z tych moich starych znajomości zostało bardzo mało.
Ta nauka zdalna jest taką trochę szkołą życia. Ym, w sumie pokazała nam, jakie wartości są w życiu nam niesamowicie potrzebne i za jakimi wartościami zatęsknimy. Czyli przede wszystkim brakuje relacji z drugim człowiekiem realnych.
Bardzo ważnym będzie od września, jeżeli wrócimy do szkół, zwrócenie szczególnej uwagi na wsparcie uczniów, na odbudowę po części tych relacji, tak na przykład w klasach pierwszych, które miały niewielki okres czasu na poznanie się i na po-, po-, ponowne zintegrowanie społeczności klasowych.
Myślę, że wszyscy pragniemy tego powrotu do szkoły, że wszyscy chcemy znowu być razem, chcemy tego powrotu do normalności, chcemy kontaktu ze sobą wzajemnego. Pewnie część rzeczy, które wypracowaliśmy podczas zdalnego nauczania, będziemy kontynuować, bo są to bardzo przydatne i, i, i dobre rzeczy.
Ja bym przeniósł część tej nauki zdalnej, wykorzystał jakieś jej elementy, robienie na przykład zadań domowych online, kartkówek online, że mamy kryzys klimatyczny, żeby nie drukować tyle papieru, kserówek, żeby wykorzystać te metody nauki zdalnej, te wszystkie internetowe narzędzia do normalnej szkoły.
Ponieważ uczniowie są już w tej chwili wdrożeni w to, że, że takie zadania otrzymują, to chciałabym, żeby oni na przykład mieli różne tam jakieś zadania, na przykład, nie wiem, dla mnie językowce, no to najpopularniejsze Quizizz, Kahoot, tak, takie platformy, że oni mają już jako powiedzmy pracę domową te narzędzia cyfrowe wykorzystywać.
Na pewno Teams staną się miejscem spotkań pozalekcyjnych, ale też miejscem spotkań dla uczniów, którzy akurat danego dnia są nieobecni w szkole. OneNote może stać się swoistym zasobnikiem, dzienniczkiem, zestawieniem tego wszystkiego, co na lekcji było, jeżeli ktoś będzie miał potrzebę uzupełnić wiedzę, ale również będzie bardzo porządkował to wszystko, co na lekcji się zdarzyło i co ewentualnie jeszcze jest do uzupełnienia. Dzięki możliwościom OneNote'a wykorzystamy też aspekt ekologiczny, ponieważ nie będzie potrzeby drukowania, kserowania ogromnej ilości handoutów czy innego rodzaju prac, dodatkowych kart pracy przekazywanych uczniom. Widzę też pewną możliwość w wykorzystaniu aplikacji Forms, aby w trakcie zajęć lekcyjnych uczniowie mogli korzystać ze swoich smartfonów i tam rozwiązywać bardzo proste chociażby kartkówki, zadania, które mogą być przez nich wypełniane pod naszym czujnym okiem w sali lekcyjnej, więc wyniki pojawią się natychmiast, każdy będzie wiedział od razu, jaki, z jakim skutkiem napisał dany sprawdzian.
Postanowiliśmy, że rady organizacyjne, informacyjne przeniesiemy sobie na pewno do aplikacji Teams, co pozwoli na lepszą organizację czasu pracy, nie będzie oczekiwania na radę, na, na późną godzinę tej rady, tylko spokojnie każdy w domu y, będzie mógł y, w niej uczestniczyć.
Dla mojego syna przynajmniej, i słyszałam, że jest więcej takich dzieci, yy, sytuacja uczenia się w oderwaniu jednak od klasy jest yy, dość korzystna. Nie wiem, oczywiście trudno mi sobie wyobrazić, jakby to by wyglądało długoterminowo, ale jest, myślę, jestem sobie w stanie wyobrazić sytuację taką, że część lekcji odbywa się mm, online. Mm, te, z których, dla których to nie jest jakby przeszkodą, a część lekcji odbywa się w szkole, w troszeczkę jakiejś innej formie może niż do tej pory odbywały się.
Jak nie wrócimy do szkoły stacjonarnej, to bardziej bym chciała, żeby to było takie zorganizowane, żeby wszystkie prace domowe były w jednym miejscu, żeby nie było takiego problemu, że już coś mi umknęło.
Moim zdaniem to był jeden wielki chaos i należy ten chaos uporządkować, ogarnąć, stworzyć jedną platformę i stworzyć taki dobry plan lekcji, dobry rozkład lekcji, a nie taki polegający na tym, że klasa ma na przykład lekcję na ósmą, potem ma mnóstwo przerwy i potem ma jakąś jedną lekcję.
Ponieważ w ten sposób no to też męczyło nas, bo nie mogliśmy nic konkretnego zrobić, bo siedzieliśmy i czekaliśmy na te lekcje.
Mam zamiar i mam nadzieję, że, że to wprowadzę, zapraszać różnych ekspertów, ciekawe osoby, nauczycieli na moje własne lekcje, czy to wirtualne, takie po prostu online, czy też jeżeli to będzie stacjonarnie, ponieważ oczywiście mamy w, w klasie tablicę multimedialną i w ten sposób także możemy z nią skorzystać, że po prostu jakiś ekspert pojawi się w naszej sali.
Dzięki zdalnej edukacji naprawdę bardzo, bardzo dużo się nauczyłam. Obsługa Teamsów, tabletu graficznego, którego wcześniej w ogóle nie znałam. To było bardzo, bardzo fajne, bo lubię się uczyć nowych rzeczy. Natomiast yy, tak naprawdę wolałabym wrócić do szkoły i prowadzić lekcje bezpośrednio z uczniami, móc y, przyglądać się temu, w jaki sposób rozwiązują zadania, na bieżąco korygować ich błędy. Tego nauka online nie zastąpi.
Chciałabym przenieść tą samodzielność, którą mój starszy syn nabył w, ta, w, tym, w trakcie tej nauki online. On ym, wtedy przestał w ogóle, po pewnym czasie w ogóle przestał nas prosić o pomoc. Ym, wręcz nie zgadzał się na y, jak, jakąkolwiek ingerencję z mojej strony czy męża y, w lekcje. Y, I uważam, że taka nauka samodzielności jest bardzo istotna. Myślę, że istotniejsza niż nauka budowy pantofelka na przykład.
Robiłem zadania, materiały wykonane przez nauczycieli, więc ta nauka, nie uważam, że to jest czas stracony. Na pewno w normalnej szkole, w normalnych warunkach miałbym szansę nauczyć się więcej, zebrać lepiej tą wiedzę, mniej się przy tym stresując, obawiając. Jednakże ten czas nauki zdalnej na pewno nie jest, nie jest zmarnowany.
To myślę, że nawet jak ta szkoła będzie online, czy będzie stacjonarna, i tak będzie fajnie i tak sobie poradzimy, bo z każdej sytuacji się da znaleźć wyjście.
Że nawet w takiej trudnej rzeczywistości, pełnej wyzwań, my nadal mamy sporo do powiedzenia i możemy sprawić, żeby to, co, w czym się znaleźliśmy, było dla nas i dla naszych bliskich lepsze po prostu. Możemy sprawiać, że ta rzeczywistość, jaka by ona nie była, dzięki nam staje się lepsza i że warto o tym myśleć, że warto o tym rozmawiać, że warto w to e, pompować swoje siły.
Nie wiem, co będzie po powrocie. Nie wiem, co będzie, nie wiem, jak będzie. Chciałabym wrócić i liczę na to, że wrócimy, bo nie wyobrażam sobie jako nauczyciel przedmiotów zawodowych prowadzenie lekcji praktycznych zajęć online.
Nie wyobrażam sobie na ten moment tego, żeby dzieci miały powrócić, dzieci i nauczyciele mieli powrócić do szkoły, w której jest tysiąc dwieście około dzieci. Myślę, że jest to dość niebezpieczne i obawiam się, że jeżeli rzeczywiście dzieci powrócą do szkoły, to bardzo szybko ona ponownie będą musiała, ona będzie musiała być zamknięta.
Wiem to z całą pewnością, że nie zbuduję relacji tylko wirtualnej, takiej, jaką zabezpieczyłam, jaką zaproponowałam i jakiej nauczyli się moi uczniowie, będąc razem, wspólnie w klasie.
Powinniśmy zadbać o wzajemne emocje, wspierać się, dać sobie spokój i czas na swobodne działanie, głównie wobec dzieci, na nawiązywanie relacji z rodzicami, być może odświeżenie ich, na rozmowę o emocjach, bliskość i po prostu bycie razem.
Każdy z nas ma w szkole mniej lub bardziej, mniej lub bardziej lubiane osoby, ale ja naprawdę tęsknię za wszystkimi niesamowicie. Jak już mówiłem wielokrotnie, ten kontakt zdalny nie jest tym samym. Ja po prostu tęsknię. Tęsknię za przytuleniem się, za możliwością yy, yy, siedzenia obok siebie, prawda? Rozmowy na lekcji. Tęsknię za krzykami od nauczycieli, za upomnieniami. Naprawdę za tym tęsknię.
Lekcje online były bardzo rozwijające, wiele się nauczyliśmy, nowych technologii, nowych narzędzi, natomiast nic nie zastąpi spotkania z drugim człowiekiem offline, przytulenia się, porozmawiania i bycia po prostu razem.
Bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. I chyba właśnie to będzie taka nasza dewiza na ten nadchodzący rok, żeby właśnie bez względu na to, co się będzie działo, absolutnie się nie poddawać, ale żeby zastanowić się, co ja i co my możemy zrobić, żeby ta nasza rzeczywistość była jak najlepsza.
Jako dyrektor będę starała się tej całej mojej społeczności szkolnej tutaj stworzyć warunki, no nie wiem jakiego słowa użyć, bo tak za nimi tęsknię wszystkimi tutaj. Chyba tak po prostu powiem. Ósemko, wracaj. Chcę, żebyśmy znowu byli razem, bo podczas pandemii przekonałam się, że razem możemy więcej, a nawet wiem, że razem możemy wszystko.